Ci.
Gale wam nie patrzy. On może tam iść.
Cicho.
No tak.
To ja sobie będę patrzył. Ty Krzychu.
U was?
Jest, jest, jest u ciebie. Lewo, lewo, winda.
Nice!
Nice.
Chciałem w ogóle Polaka rzucić, że rzuciłem najda.
Retonia. Dobra, jesteśmy w comfort zone.
I to w chuj.
Jesteśmy, jesteśmy. Nie no, jakbyśmy dwie
Nie, to nie, to.
Nie?
rundy mniej mieli, to nie byłoby comfort zone.
A tak to tutaj jesteśmy na
Wziąłeś
Ty, jakiś raż papieru?
takiej w miarę dobrej pozycji, nie?
Raż papier? Raż papier?
Nie dobrej pozycji, no.
Ze smokiem na tym?
Tutaj, no, no, no.
No, no, ty się tam uspokój, ty.
Idę Speedway. Ja cisnę Speedway.
Zobaczymy, zobaczymy.
Speedway zasmokowany, uwaga.
Raszuję, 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 raszuję.
Jest, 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 jest! Dzięki.
Dzięki. O kurwa, no i
Konek czysty.
Może być do lewej, może być do prawej.
Ja jadę z pomarańczowym.
chodzę papier.
Jadę z wami.
O!
Papier ostatni?
Dupa. Papier.
Brawo.
Ale piosenka!
I am the one, I'm the one.
Ale, oj, dwan, dwan, dwan!
Jak ich skasowaliśmy, nie?
No. Ty jeszcze jedna.
No trochę jak walec.
Czekaj, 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 muszę coś.
O, no.